Cześć, z tej strony Jacek, czyli Wasz Pan od Filozofii. W dzisiejszym odcinku na nowo podejmujemy temat, co tak naprawdę poznajemy. Zapraszam. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to zalecam nadrobienie zaległości, ponieważ bez jego obejrzenia trudno może być zrozumieć, o czym dziś będziemy mówić. Jeżeli natomiast oglądaliście tamten odcinek, to wiecie już zapewne, że zatrzymaliśmy się na poglądzie zwanym realizmem pośrednim, w myśl którego nie poznajemy wprawdzie rzeczy takimi, jakie one są w świecie, poznajemy bowiem tylko wytwory naszego umysłu, które są interpretacją tego, jaki jest świat, ale zarazem nie wątpimy, że świat dookoła nas istnieje, choć może być nieco inny niż nam się wydaje. W tym odcinku popchniemy to rozumowanie dalej i zobaczymy, że ten atrakcyjny pogląd, jakim jest realizm pośredni, okazuje się w rzeczywistości stopą w drzwiach, a kiedy te drzwi się pchnie, to dojdzie się do wniosku, że być może wcale nie ma świata zewnętrznego. Jak to się dzieje? Przekonajmy się. Biskup George Berkeley. To właśnie on sprawił, że do dziś borykamy się z wieloma problemami, o których będziemy tutaj mówić. Po pierwsze, George Berkeley bardzo uważnie czytał Johna Locke'a i doszedł do wniosku, że realizm pośredni ma pewną nieusuwalną wadę, z którą nijak sobie nie można poradzić. Zacznijmy od następującej rzeczy. Jak pamiętacie, realizm pośredni opierał się na tym, że istnieją pewne idee, które poznajemy, zaś tym ideom odpowiada coś istniejącego realnie w świecie. Berkeley pyta następująco. Dobrze, jaki masz argument, że za twoimi ideami cokolwiek się kryje? Może tym ideom nic nie odpowiada. Aby lepiej zrozumieć tę myśl, wymyśliłem kiedyś taki przykład. Wyobraźcie sobie, że poddaję się was pewnemu eksperymentowi. Pan w białym kitlu zabiera was do pewnego pomieszczenia i pokazuje maszynę losującą, taką, jakiej używa się do losowania liczb w totolotku na przykład. I mówi, to jest maszyna i ona losuje liczby co 10 sekund. I widzicie, że losowanie się odbywa. Następnie ten człowiek prowadzi was do pokoju, pokazuje specjalne urządzenie, takie dwie żaróweczki i mówi, słuchaj, tutaj jest takie urządzenie, które pokazuje, jaka liczba wypada. Jeżeli wypada liczba parzysta, świeci się czerwona żarówka, jeżeli wypada liczba nieparzysta, świeci się zielona żarówka. Masz więc wyniki losowania de facto przed sobą. Zauważcie, że ten przykład dobrze oddaje rozróżnienie na realizm bezpośredni i pośredni. Za pierwszym razem, kiedy widzicie samą maszynę, macie z nią bezpośredni kontakt. Za drugim razem, kiedy widzicie tylko dwie żarówki, macie z nią kontakt pośredni, to znaczy nie widzicie maszyny, widzicie tylko efekty jej działania.
Berkeley pyta, skąd wiesz, że jakakolwiek maszyna w ogóle istnieje? Skąd możesz wiedzieć, że naukowiec cię nie oszukuje i na przykład sam nie bawi się guzikami, nie przełącza przycisków albo nie robi tego jakiś komputer, który daje ci wrażenie, że maszyna działa, a tak naprawdę maszyna stoi bezużyteczna, a może już w ogóle została wyniesiona z laboratorium, kto to może wiedzieć? Tak właśnie wygląda argument przeciwko realizmowi pośredniemu. No dobrze, zapytacie, no ale przecież mamy ten podział na własności pierwotne i wtórne. O ile można powiedzieć, że własności wtórne mogą rzeczywiście nie istnieć, no to przecież ustaliliśmy, że własności pierwotne istnieją w rzeczach i są takie, jakimi je widzimy. I tu jest kolejny problem, bo Berkeley się pyta, a czym poznajesz własności pierwotne? Jakimś innym zmysłem niż wzrok czy dotyk, które wcześniej zdyskredytowałeś? Innymi słowy Berkeley pyta, jaka jest prawdziwa różnica między własnościami pierwotnymi i wtórnymi? Po czym mówi, nie ma takiej różnicy. Wszystkie własności poznajemy w ten sam sposób, czy jednym zmysłem, czy wieloma zmysłami, to nie ma żadnego znaczenia. Dlatego właśnie nie można mówić, że pewne własności istnieją w rzeczach, ponieważ nadal jedyne, co znamy, mówiąc, że pewne własności istnieją w rzeczach, to nasze wrażenia, a nie jakiekolwiek rzeczy. A skoro tak, to nie ma żadnego argumentu, że jakiekolwiek własności w świecie naprawdę istnieją. Co z tego wynika? Bardzo prosta konstatacja. Nie wiemy, nie mamy żadnego argumentu, że istnieje cokolwiek poza naszymi ideami. Dlatego właśnie Berkeley układa słynną maksymę esse est percipi. Istnieć to tyle, co być postrzeganym, albo innymi słowy, to, czego aktualnie nie postrzegasz, albo nie postrzega jakikolwiek umysł, nie istnieje. Przykład? Proszę bardzo. Dajmy na to, że za mną jest w tym momencie ściana. Nie widzę jej. Nikt jej nie widzi. Jeżeli nikt jej nie widzi, to ściana nie istnieje. Dlaczego? Dlatego, że zdaniem Berkeleya nie ma żadnego argumentu, żeby istniało cokolwiek z tego, czego nie postrzegamy. Berkeley jest po prostu bardzo radykalnym empirystą. On uznaje, że istnieje tylko to, co widzimy. A skoro nie widzę ściany za mną, to ściany za mną po prostu nie ma. Weźmy jeszcze inny, bardzo znany przykład. Berkeley podobno powiedział, że jeżeli jest las, w którym upada drzewo i tego drzewa nikt nie widzi ani nie słyszy, to to drzewo upadając na ziemię nie wydaje żadnego dźwięku. To nie do końca tak jest, bo Berkeley, gdyby <laughs> naprawdę miał powiedzieć to słowo, powiedziałby, jeżeli istnieje las, którego nikt nie widzi i drzewo, którego nikt nie widzi, to lasu i drzewa po prostu w ogóle nie ma, nie ma co upadać, ponieważ nie ma tych rzeczy. Istnieć to być postrzeganym. Coś nie jest postrzegane, nie istnieje. Powiecie, to <laughs> strasznie absurdalne, bo przecież, nie wiem, wychodzę na cały dzień z sypialni, zostawiając swoje rzeczy w bałaganie, a kiedy wracam, rzeczy nie są wcale uporządkowane, tylko nadal tkwią w takim samym bałaganie, w jakim je zostawiłem. No nie wiem, przynajmniej ja tak mam. Tak czy inaczej, Jak to wyjaśnić? Bardzo prosto. Berkeley mówi, żeby wytłumaczyć stałość zjawisk w naszym świecie, które są zależne tylko od umysłu, należy wprowadzić jakiś wielki nadumysł. Umysł, który obserwuje cały świat, a wręcz cały wszechświat w sposób ciągły, sprawiając, że rzeczy cały czas są stałe, zachowują swoją stałość. I oczywiście takim umysłem jest dla Berkeleya Bóg. Bóg musi istnieć, aby zapewnić stałość naszego poznania. Ogólnie rzecz biorąc, stanowisko Berkeleya zwykło się nazywać idealizmem. My do niego dodamy z przyczyn, które okażą się jasne za chwilę, słowo immanentny. Idealizm immanentny głosi, że istnieją tylko idee, tylko i wyłącznie treści mojej świadomości, którym nic nie odpowiada w zewnętrznym świecie, ponieważ zewnętrznego świata nie ma. Cały świat to są umysły, zakładam, że moje i innych ludzi, bo takie założenie czynił Berkeley i ewentualnie jeszcze umysł Boga, a także, że jedynym, co istnieje w świecie, są treści owych umysłów i nic więcej. Nie ma żadnych rzeczy materialnych, nie ma niczego, co jest niezależne od umysłu. Wszystko, co istnieje, to po prostu treści psychiczne. Oto najkrótsza definicja idealizmu. Zanim powiecie, że to stanowisko jest absurdalne, zastanówcie się przez sekundę, czy na pewno. Pomyślcie, weźcie jakiś przedmiot, który leży obok nas. Ja na przykład wezmę taką oto książkę. Co tak naprawdę widzę, kiedy na nią patrzę? Spróbujcie się skupić dokładnie. Widzę tylko pewną barwną plamę z kolorowymi plamami. Czuję pewną twardość w ręce, pewną szorstkość. I kiedy się nad tym głębiej zastanowię, to oczywiście mogę powiedzieć, że to jest książka. Ale moje zmysły mi wcale o tym nie mówią, że to jest książka. Moje zmysły mówią mi tylko o kolorze, o szorstkości, o dźwięku, który wydaje pocierana książka albo uderzana książka, o zapachu. O tym wszystkim mogą powiedzieć mi moje zmysły. Nie mówią mi, czym ta rzecz tak naprawdę jest. Innymi słowy, jeżeli dobrze się skupicie, to zmysły są tak naprawdę więzieniem, poza które nie możemy wyjść. Jeżeli przyjrzycie się na przykład swojemu patrzeniu, swoim wrażeniom wzrokowym i spróbujecie wyobrazić sobie świat w dwuwymiarze, takim jakim na przykład widzą go małe dzieci, kilkutygodniowe chociażby, to zobaczycie, że myśmy nauczyli się na przykład wyodrębniać z naszego pola wizualnego poszczególne rzeczy. Nauczyliśmy się to robić. Ale sam zmysł wzroku nie mówi o tym, że na przykład ściana, na którą patrzę, różni się od książki, która przed tą ścianą stoi. Ja widzę po prostu czerwony prostokąt, kawałek białego rombu i żółtą ścianę. Nawet nie mogę powiedzieć, że ścianę. Więc jeżeli dobrze się wmyślicie w to, czego doznajecie w każdej sekundzie waszego życia, to stwierdzicie, że jesteście ograniczeni swoją własną zewnętrzną powierzchnią skóry, a wszystko, co dookoła was, to jest właśnie efekt pracy waszego umysłu, który, Locke powie, odczytuje rzeczywistość i odczytuje jej własności. Berkeley powie, <laughs> no skoro My nie mamy dostępu do tego świata na zewnątrz nas, to trzeba powiedzieć, że jego w ogóle nie ma. Dlatego nie uważam tego stanowiska za aż tak szalone, jak mogłoby się wydawać. Dla porządku musimy w tym miejscu wspomnieć o jeszcze jednym bardzo ważnym filozofie, który zrewolucjonizował całą w ogóle myśl filozoficzną, a jest nim Immanuel Kant. Immanuel Kant to niemiecki filozof żyjący w latach 1724-1804, urodzony w Królewcu, który właśnie wprowadził do filozofii coś, co można nazwać swoistym przewrotem kopernikańskim. Na czym ów przewrót polegał? Otóż polegał on przede wszystkim na tym, że mniej więcej w epoce nowożytnej, czyli powiedzmy XVII, kawałek XVIII wieku, te wszystkie spory, o których tu mówiliśmy, realizm bezpośredni, realizm pośredni, idealizm, zakładały mimo wszystko, że umysł jest w znacznej mierze odbiorcą rzeczywistości. Że umysł to jest coś, co rzeczywistość odbiera. Oczywiście czasem ją interpretując, ale mimo wszystko interpretując na pewnych podstawach, które już w tym świecie są. Na przykład stanowisko Locke'a jest dobrym przykładem. Dlatego właśnie kiedy Immanuel Kant powiedział, że należy odwrócić porządek, w którym umysł jest bierny, a rzeczy na zewnątrz na nie wpływają, uznano to za prawdziwą rewolucję. Co takiego powiedział Kant? Otóż Kant stwierdził, że umysł wcale nie jest bierny w poznaniu. On to poznanie w każdej sekundzie naszego życia współtworzy. W jaki sposób umysł to robi? Ano, na przykład łącząc ze sobą odosobnione idee. Weźmy znowu naszego wspaniałego pomidora z lodówki. Wyciągacie go i mówicie, o, zimny, ładnie pachnie, jeszcze się nie zepsuł, czerwony, słodki, ciekawe, czy jak go rzucę o ścianę, to wyda jakiś dźwięk. Teraz Kant mówi następującą rzecz. Każde z tych wrażeń odbierane jest innym zmysłem. Tak, że jest zimny, to czujecie dotykiem, słodki smakiem, zapach też tu dużą rolę odgrywa, że czerwony wzrok, że wydaje dźwięk przy uderzeniu o ścianę. Oczywiście słuch. Jak to się dzieje, że te różne rzeczy łączymy ze sobą? Pamiętamy, jak z pytaniem tym borykał się Locke. Kant nie postuluje substratu. Kant mówi, to nasz umysł działa niczym takie urządzenie, które te wszystkie rzeczy łączy i podsuwa nam kategorię przedmiotu. To, co my widzimy zmysłami, źródłowo naszymi zmysłami, to nie są przedmioty. To nie są, my tylko doznajemy bardzo różnych wrażeń, właściwie może nie tyle nieskoordynowanych, ile odrębnych wrażeń. Wrażenia wzrokowe, słuchowe i dotykowe są oddzielne, a mimo wszystko na ich podstawie tworzymy koncepcję rzeczy. Jak tworzymy? Nasz umysł to robi za nas. Jeszcze inny przykład. Zdaniem Kanta człowiek nie mógłby poznawać rzeczy, gdyby te rzeczy nie były umieszczone w porządku czasowym i przestrzennym. Ale porządek czasowy i przestrzenny to nie jest porządek ze świata.
To jest porządek, który narzucają ludzkie władze poznawcze na świat. Innymi słowy, umysł u Kanta przypomina pewnego rodzaju siatkę. I ta siatka ma taki wzór, która zarzucona jest na świat. Ona pewne rzeczy z tego świata wyławia, oczywiście pewne też pomija, ale wyławia je w taki sposób, że jest w stanie to, co jest do jej oczek dostosowane, ująć. Naszą siatką tego typu jest umysł. To znaczy umysł po prostu wyciąga ze świata to, co jest w stanie ująć w swoje własne, jak powie Kant, kategorie. Albo w przypadku czasu i przestrzeni a prioryczne formy zmysłowości. Tak czy inaczej, bardzo prosto jesteśmy w stanie powiedzieć sobie, co poznajemy. Otóż zdaniem Kanta, to, co jest nam dane w każdej sekundzie naszego życia, w takim poznaniu najbardziej potocznym, to są tak zwane fenomeny, zjawiska, pewnego rodzaju rzeczy, które nasz umysł przepuścił już przez swoją prasę i podał nam w gotowej wersji. Problem jest jeden, że to, co my widzimy jako fenomeny, jest zanieczyszczone bardzo dużą dawką aktywności naszego umysłu. A więc jakie są tak naprawdę rzeczy w świecie? Jakie są tak naprawdę te rzeczy, które Kant nazywa numenami albo rzeczami samymi w sobie? Nie mamy zielonego pojęcia i nigdy się tego nie dowiemy. Dlatego, że każde nasze poznanie skażone jest właśnie owym elementem, potężnym elementem aktywności naszego umysłu. Bez tej aktywności nie byliśmy w stanie poznać świata. Ale z tą aktywnością nie jesteśmy w stanie poznać świata takim, jakim on jest i nigdy się tego nie dowiemy. Dlatego ten podział na fenomeny i numeny jest tak istotny. Fenomeny dają nam wiedzę, ale nie dają nam wiedzy o świecie, dają nam wiedzę o świecie wmieszaną z tym, jak nasz umysł jest w stanie go odebrać. Numeny są gdzieś tam, muszą gdzieś być, dlatego że gdzieś muszą być przyczyny dla tego, jak poznajemy świat. Ale nie wiemy, czym te numeny są i nigdy się tego nie dowiemy. Stanowisko Kanta w sporze o przedmiot poznania nazywa się idealizmem transcendentalnym. Dlaczego? Bo z jednej strony poznajemy treści naszego umysłu. Kant nie nazwałby ich raczej ideami, ale to już mniejsza o to. Poznajemy treści własnego umysłu, które o malutki krok wykraczają poza ten umysł, mówią nam coś o świecie, ale mówią nam tylko o tym, że coś powoduje w nas wrażenia. Co to jest, nie mamy zielonego pojęcia. Dlatego właśnie z jednej strony jest to idealizm, bo poznajemy swoje idee, transcendentalny, bo jesteśmy w stanie wykroczyć o mały krok poza świat, co oczywiście u Berkeleya nie było możliwe, ponieważ takiego świata, do którego możemy wykroczyć o ten malutki krok, po prostu nie było. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że wiecie już bardzo wiele o sporach dotyczących tego, co tak naprawdę poznajemy. Mam nadzieję, że wiecie już o definicjach realizmu bezpośredniego, realizmu pośredniego, idealizmu immanentnego i idealizmu transcendentalnego. Zauważcie, że wychodzimy od realizmu bezpośredniego, następnie jesteśmy zmuszeni go odrzucić, ale kiedy tylko przyjmiemy realizm pośredni, zaczyna się nieuchronny tok rozumowania, który prowadzi nas do tego, że musimy zakwestionować albo w ogóle istnienie świata zewnętrznego, albo uznać, że ten świat zewnętrzny jest dla nas na zawsze niepoznawalny i że tak już na zawsze pozostanie. Niestety, tak mniej więcej wygląda debata, jeżeli chodzi o przedmiot poznania. W filozofii XX wieku ona nie to, że przygasła, realizm stał się domyślnym stanowiskiem, może nie ten bezpośredni, ale nadal te kwestie dotyczące tego, co tak naprawdę poznajemy, stanowią zapalny punkt, a nade wszystko nikt nie zaproponował teorii, która mogłaby się w pełni obronić i która unikałaby tych wszystkich problemów, o których tutaj mówimy. Albo zatem jesteśmy zmuszeni odrzucić realizm kosztem zwątpienia w istnienie świata zewnętrznego albo zwątpienia w jego poznawalność, albo musimy pokazać dobry powód, dla którego mimo wszystko brniemy w realizm, chociaż ten wydaje się miejscami niewiarygodny. Ale to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że pobudziłem Was intelektualnie, a dowodem tego będą z pewnością komentarze, które możecie zamieścić jak zwykle w sekcji poniżej. Jeżeli podobał Wam się ten film, łapka w górę, przycisk subskrypcji są gdzieś z tej strony. Będę bardzo wdzięczny za wciśnięcie kombinacji obu tych przycisków. Z góry za to dziękuję. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku Pana od Filozofii. Do zobaczenia!